Siemaneczko, z tej strony Satori, a to jest gra MineWars na serwerze Jasia. Spróbuję podać link do shaderów w opisie. Dobra. Wykopiemy sobie trochę drewna. Myślę, że pójdziemy sobie trochę kamienia wykopać. Zrobili crafting, nie zrobili. Minewarsy są bardzo podobne do The Wallsów. Ale teraz będę szukał żelaza i wykopię sobie coś z diamentu i wyrobię sobie coś z diamentu. Żelazo, złoto. O, żelazo. Spróbuję tutaj przepalić 3 żelaza. I tu gdzieś był diament. Gdzie on jest? Ale daję po oczach. Dobra, mamy drugi i teraz szukamy tylko na tego ostatniego. Chodź, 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 chodź. Dobra, mamy. 3, dobra. Jeszcze trzeba jedno drewno wykopać, tylko gdzie oni poleźli? Aha, tam kopią. Wykopiemy sobie drewno i zbudujemy sobie kilof żelazny. Węgiel. O, mam. To mam akurat dwa, jeszcze trochę pokupimy tego złota. To jest żelazo? A, to jest żelazo, to fajne. Dobra, jesteśmy już do góry. O! Tu jeszcze jest, to jest złoto. Dobra, wykop się. Dobra, tu jeszcze jest kolejne. Okej, mamy. Jedziemy sobie teraz to przytopić. Węgiel, węgiel. I nie to, to. My sobie teraz skraftujemy mieczyk. Dobra, mamy miecz diamentowy.
Good job.
Ktoś jest blisko nas. No jakby nam teraz tutaj wparował. Mamy nic nie mamy. 3 żelaza, a tu jeszcze ostatni nam jeszcze chyba, że będzie gdzieś. Nie no, kopać nie będę. Aha, to jest lawa. I to zanim się przetopi, to jeszcze pójdziemy sobie trochę pokopać. O! Fajnie, fajnie. Złoto mi się nie przyda za bardzo. No to się szybko marnuje. Redstone, węgiel. O, już się zabijają, ci za chwilę do nas na pewno dojdą. Mam 6, na zbroję jest potrzebne 8. 7.
I za chwilę nam wpadnie ósme do ekwipunku. Będziemy mogli sobie wtedy wytworzyć zbroję. Klatka, dobra, mamy klatkę. Tłuc się jeszcze chyba nie pójdziemy. Za chwilę do nas przyjdę, może się wydostaniemy. O matko, jaki lag. To jest, aha, liść, dobra. Nie ma największego sensu już się więcej kopać. I tak nam nic tutaj nie da. Ale zostaliśmy trzech żółtych, trzech zielonych na żółtych. No ja już wychodzę. Dokopiemy się w dół. Dobra, jesteśmy na dole i tylko którym tutaj można wyjść. Tędy? Nie. Tędy to można wyjść. Myślę, że jedna rundka z Mine Warsu nam trochę starczy. Ponieważ materiał już będzie trochę zajmował. Aha, czy on nas tutaj wbił, nawet żeśmy go nie zauważyli. Dobra, to my może skończymy ten odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć!